Każdy do życia potrzebuje pokarmu. Dziś porozmawiamy sobie o organizmach, które samodzielnie są w stanie ten pokarm sobie wytworzyć, czyli organizmach samożywnych. Zapraszam. Na początek odpowiedzmy sobie na pytanie, kto odżywia się samożywnie. Pewnie powiesz, że rośliny i będziesz mieć rację. Wszystkie rośliny odżywiają się samożywnie. Zaraz, zaraz. A rosiczka? Przecież to roślina, a łapie owady. Ona chyba nie odżywia się samożywnie. A właśnie, że rosiczka też jest rośliną samożywną. Ale rzeczywiście wabi drobne zwierzęta do swoich liści, pułapek. Ale zupełnie w innym celu. Z tkanek zwierząt pobiera sobie tylko azot, czyli pierwiastek, którego brakuje w jej glebie. Ale nie tylko rośliny odżywiają się samożywnie. Do tej grupy zaliczymy też niektóre protisty, np. brunatnice i nieliczne bakterie, jak chociażby sinice. Większość organizmów samożywnych wytwarza sobie pokarm w procesie fotosyntezy. Omówmy sobie ten proces na przykładzie drzewa. Drzewo korzeniami z gleby pobiera wodę, a następnie transportuje ją w górę do liści. Bo to właśnie w zielonych liściach zachodzi proces fotosyntezy. A to dzięki temu, że ich komórki są wyposażone w chloroplasty zawierające zielony barwnik, chlorofil. Dzięki temu potrafią one pochłaniać światło. I to właśnie w obecności światła, z wody i z dwutlenku węgla, który jest w powietrzu, rośliny wytwarzają substancje pokarmowe. A jako efekt uboczny całego procesu wydzielany jest tlen, który jest uwalniany do atmosfery. Substancje pokarmowe wytworzone w liściach w procesie fotosyntezy są rozprowadzane do wszystkich komórek ciała organizmu. Powtórzmy, rośliny w procesie fotosyntezy z dwutlenku węgla i wody w chloroplastach pod wpływem światła słonecznego produkują substancje pokarmowe i tlen. Substancją pokarmową produkowaną w procesie fotosyntezy może być glukoza, cukier będący podstawowym źródłem energii dla organizmu. To dzięki niej roślina może obrócić swoje liście w stronę światła, czy nawet obrócić się mogą całe kwiaty w kierunku słońca, jak ma to miejsce w przypadku słonecznika. Substancje pokarmowe to materiał do produkcji związków budujących ciało. Dzięki temu roślina powiększa się, wypuszcza nowe pędy, liście, kwiaty czy owoce. Z substancji pokarmowych powstają też materiały zapasowe, które pomagają roślinie przetrwać trudny okres zimy i umożliwiają rozwój nowych roślin wiosną. Przykładem może być tu ziemniak i jego bulwy, w których gromadzią skrobie.
Fotosynteza nie zawsze zachodzi z taką samą intensywnością. Na przebieg tego procesu wpływ ma wiele czynników. Przede wszystkim światło. Bez niego fotosynteza nie zachodzi. Dlatego właśnie rośliny fotosyntetyzują tylko w dzień. Dwutlenek węgla i woda, czyli podstawowe produkty w procesie fotosyntezy, odpowiednia temperatura czy obecność soli mineralnych. Te wszystkie czynniki, zarówno w nadmiarze, jak i w niedoborze, zmniejszają intensywność procesu fotosyntezy. Gdy któregoś z tych czynników jest za mało lub za dużo, rośliny rosną słabiej i są mniejsze. Sprawdźmy to, wykonując prosty eksperyment. Sformułujemy problem badawczy. Czy zwiększona ilość dwutlenku węgla pozytywnie wpłynie na intensywność fotosyntezy? Moja hipoteza jest taka. Zwiększona ilość dwutlenku węgla powoduje wzrost intensywności fotosyntezy. Przebieg doświadczenia. Przygotujemy dwie gałązki moczarki kanadyjskiej. Jest ona do kupienia w sklepach akwarystycznych. Dwie probówki, a także woda zwykła z kranu i woda gazowana. Próba badawcza. Do probówki nalej wodę gazowaną i włóż jedną gałązkę moczarki. Próba kontrolna. Do drugiej probówki nalej wodę z kranu i także umieść w niej gałązkę moczarki. Porównaj liczbę pęcherzyków gazu, tlenu uwalniającego się w próbie badawczej i próbie kontrolnej w ciągu jednej minuty. W probówce napełnionej wodą gazowaną, czyli w wodzie, gdzie jest więcej dwutlenku węgla, można zaobserwować więcej pęcherzyków gazu niż w probówce napełnionej wodą z kranu. Moja hipoteza się potwierdziła. Zwiększona ilość dwutlenku węgla w środowisku powoduje wzrost intensywności fotosyntezy. I na koniec ciekawostka. Nie wiem, czy wiesz, ale istnieją bakterie żyjące na dnie oceanów w pobliżu miejsc, z których wydobywa się gorąca woda zawierająca gazy wulkaniczne. Tam już nie dochodzą promienie słońca. Nie ma światła, w związku z tym nie można przeprowadzić fotosyntezy. Te bakterie radzą sobie inaczej. Zamiast energii słonecznej wykorzystują energię chemiczną, a ten proces nazwano chemosyntezą. Zapamiętaj najważniejsze. Odżywianie się polega na dostarczaniu organizmowi substancji pokarmowych, które budują jego ciało i są dla niego źródłem energii. Organizmy samożywne samodzielnie wytwarzają pokarm podczas fotosyntezy. Do organizmów samożywnych zaliczamy rośliny oraz niektóre bakterie i protisty. Fotosynteza to proces, w którym z dwutlenku węgla i wody powstają substancje pokarmowe i tlen. Do jej przebiegu jest potrzebne światło.